Witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Weronika, zajmuję się programowaniem gier komputerowych i chciałabym się dzisiaj podzielić z Wami moją historią, która być może będzie dla Was inspirująca, ponieważ pamiętam, że jako nastolatka nie byłam pewna, co bym chciała robić w przyszłości. Nie miałam dostępu do e, takich wydarzeń jak dzisiaj i w ogóle nie wiedziałam, w którą stronę chcę iść, ponieważ interesowało mnie bardzo dużo rzeczy, między innymi malowanie, przyroda, botanika. To poszukiwanie własnej ścieżki było dla mnie dosyć mm, ciekawą drogą i to, co mi pomogło e, wybrać ze wszystkich tych dróg, które wtedy e, wiedziałam, że istnieją, to mm, słowa bliskiej mi osoby, żebym w życiu próbowała i sprawdzała wszystkiego, co mi się podoba, czy coś mi się nie podoba i żebym to testowała, bo tak naprawdę nie podejmujemy takiego jednego wyboru na całe życie i to, czy wybierzemy dany przedmiot, profil, nie definiuje nas. E, więc e, tak zrobiłam. Chodziłam na angielski, chodziłam na zajęcia
Pero parles més que yo, ¿eh?
z e, malowania, chodziłam na różne warsztaty takie przyrodnicze, ale to, co mnie najbardziej w tym wszystkim zafascynowało, to jednak takie tworzenie gier komputerowych od strony historii, narracji, ciekawych fabuł. I potoczyło się to tak, że poszłam na kierunek matematyczny w szkole, w szkole średniej. Wtedy jeszcze myślałam, że to jest taka jedyna droga, żeby dostać się do branży kreatywnej, tutaj tworzenia gier. Zdradzę, że tak nie jest, ale wtedy nie miałam jakby nikogo, żebym mogła się zapytać. Potem przyszły takie studia informatyczne, które były dosyć ciężkie i mozolne czasami. Ten etap pamiętam jako pewną taką mozolną część, którą po prostu trzeba było przetrwać, bo nie zawsze na takich zajęciach robi się to, co by się chciało robić. Ale to, co też usłyszałam <laughs> od bliskiej mi osoby, to jest to, że w takich sytuacjach najlepiej się po prostu tak czołgać, byle do przodu, byle w tym kierunku, który sobie obraliśmy. I co? No i studia mnie nauczyły, że nie zawsze jesteśmy w stanie nauczyć się tego, co chcemy tak szybko, jakbyśmy chciały, że zawsze pojawiają się trudności, czy to zależne od nas, czy po prostu jakieś takie zdarzenia życiowe. Ale każda z takich e, przeszkód czy niepowodzeń sprawiała, że ja zdobywałam bardzo dużo doświadczenia. I tak naprawdę to były te momenty, w których ja najwięcej się uczyłam i kluczem według mnie jest to, żeby się w takich momentach nie poddawać, bo tak naprawdę całe moje na przykład zawodowe doświadczenie opieram na sytuacjach, które były ciężkie i które udało mi się rozwiązać czasami za pomocą innych osób, bo to też jest ważne, żebyśmy mogły porozmawiać z innymi w momentach, które są dla nas ciężkie. No i tak ze swojej strony to ja bym chciała Wam życzyć właśnie takiej odwagi i wytrwałości w Waszej pasji, żebyście się nie bały popełniać błędów, bo to właśnie błędy są naturalnym procesem, który sprawia, że wiemy więcej i uczymy się więcej. Testujcie nowe rzeczy, uczcie się i co? I życzę Wam powodzenia na Waszej drodze.
Obecnie jestem kierownikiem sekcji mechaniki i termiki w Instytucie Lotnictwa. Moja praca w instytucie polegała wcześniej głównie na prowadzeniu różnego rodzaju testów, między innymi testów mechanicznych wirników, śmigieł i tym podobnych rzeczy. Ale jak do tego doszło? <laughs> Więc ja zawsze miałam, powiem tak, dziwne pomysły na siebie od dziecka już. Chciałam zostać astronomem. To, to, to mi nie wyszło. Myślę, że powodów było mnóstwo, ale zawsze miałam pomysł na bycie jakimś naukowcem, robienie jakichś technicznych rzeczy i to była ścieżka już taka od małego wytyczona, więc to tak było dla mnie dość jasne, że gdzieś, gdzieś tam coś będę robić technicznego. Pochodzę z mojej wioski, więc dużo było różnych problemów, żeby iść dalej, ale udało się. Poszłam, zaczęłam później liceum, liceum ogólnokształcące wtedy i wybrałam sobie po liceum studia techniczne na Wojskowej Akademii Technicznej, bo jeszcze chciałam zostać wojskowym, to tak przy okazji całych, całej zabawy. I powiem tak, wojskowym nie zostałam, bo akurat jak ja startowałam, nie było przyjęć na wojskowe kierunki. I później nie przeszłam już na wojskowe, bo stwierdziłam, że to jednak nie dla mnie. Zmądrzałam, powiem tak. <laughs> Ale może to dla kogoś być też rozwiązanie, nie mówię, że nie. I udało mi się zdobyć tytuł magistra w lotnictwie.
Droga nie była łatwa. No, było wiele potknięć też po drodze, było wiele e, takich niepewności, czy uda się przejść następny semestr, szczególnie na początku. Potem jednak już jakoś no, się wszystko rozkręciło, człowiek się też ułożył, wiedział, jak rozmawiać, bo to też, co jest ważne. Ważne jest, żeby po prostu wczuć się w te studia trochę, wiedzieć, jak rozmawiać z ludźmi, jak rozmawiać z profesorami, z którym można sobie pożartować, z którym lepiej nie żartować. Jakoś, jakoś się udało. Moja pierwsza praca i, i tutaj cały czas pierwsza praca od początku, instytut, kolejne szczeble. Czyli no, jakby ja miałam swoją ścieżkę w miarę wytyczoną, pokonałam jakoś te przeciwności, a było ich też trochę, między innymi finansowe, bo musiałam się przebić do Warszawy, więc to wiadomo, to też jest jakiś zawsze problem, ale udało się. Udało się dostać też stypendium, dzięki czemu udało się zostać w tej Warszawie i dokończyć te studia. Ale co bym, co bym tak powiedziała, patrząc na siebie teraz, to przede wszystkim trzeba mieć czasami trochę odwagi i umieć zaryzykować, nie bać się zaryzykować. Jak się nam noga podwinie, no to trudno, no, zdarza się. Natomiast trzeba, trzeba ryzykować i ostatnio właśnie też na innym spotkaniu, to już wcześniej nawet wspominałam, był poruszany temat tego, że kobiety mniej ryzykują. Tak, dziewczyny, kobiety mniej ryzykują, faceci więcej ryzykują i czasami im się to ryzyko opłaca. I wiedząc, znając swoją historię, wiem, że czasami jak ryzykujemy, to to ryzyko nam się opłaca. I mówię tutaj o karierze, ale mówię też na przykład o chociażby prozaicznych wyjazdach za granicę, gdzie można zaryzykować i pojechać samemu i też się świetnie bawić. I nie trzeba tutaj też mieć towarzyszy. Generalnie ja miałam zawsze wsparcie u moich rodziców, którzy mi, znaczy wspierali moje pomysły, natomiast jakby wszystko, co robiłam, robiłam też trochę sama, tak? Więc to tak, taka trochę Zosia Samosia byłam, więc tu mam trochę inne historie niż tutaj poprzedniczka moja. Więc jakby chciałam wam powiedzieć przede wszystkim, dziewczyny, żeby jakby, jak to ktoś kiedyś ładnie napisał, nikt za ciebie twoich marzeń nie spełni. Więc jeżeli macie marzenia i chcecie realizować się w zawodach, które są potencjalnie uważane za męskie, to musicie te marzenia spełnić same, bo nikt wam, nikt ich za was nie spełni. Także to tyle ode mnie.
Dzięki.
Hej wszystkim, ja nazywam się Anna Krzyżanowska i jestem inżynierem elektroniki, naukowcem nanotechnologii, starszym specjalistą w Duńskim Instytucie Technologicznym w Kopenhadze. Także troszeczkę mnie wywiało z dala od Polski. Jeśli chodzi o moją historię, to mogę powiedzieć, że zawsze byłam ciekawa świata i ciekawa, jak rzeczy są skonstruowane, nie tylko rzeczy, ale jak, na jakiej zasadzie powstają różne zjawiska wokół nas. Także ta ciekawość mnie pchała do przodu i w związku z tym wybrałam kierunek techniczny. Ale też nie mogę powiedzieć, że zawsze było łatwo, ponieważ ja spotkałam się z różnymi niedogodnościami, ze stereotypami, gdzie musiałam niestety troszeczkę bronić tego, że dziewczyny też mogą być w inżynierii, w technologii. I tutaj chciałabym Wam, dziewczyny, przekazać, żebyście się nie zrażały do tego, jeśli ktoś Wam powie, że to nie jest dla Ciebie nauka albo technologia, albo inżynieria, żebyście się nie poddawały. Ja miałam troszeczkę właśnie problemów, jeśli chodzi o te stereotypy na studiach. Jeśli chodzi o pracę, to niekoniecznie, aczkolwiek też miałam sytuację, że ktoś uważał, że jestem sekretarką w pracy, a nie głównym specjalistą, naukowcem w moim instytucie. Także mówię Wam to nie, żeby Was przestraszyć, ale że takie sytuacje mogą się zdarzyć, aczkolwiek Wy nie powinnyście się poddawać. I też troszeczkę przeszłam z tej elektroniki do nanotechnologii, bo chciałam bardzo dowiedzieć się, jak działa, jak działają rzeczy fizyczne, wynajdywać nowe rzeczy, także jeśli któraś z Was jest ciekawa, czy może zrobić coś nowego, czy może stworzyć nowy produkt, nowy eksperyment, to radzę nie bać się po prostu i jeśli chcecie iść w kierunku tej, tej, tego rozwoju, tej nauki, to jak najbardziej przejść w tym kierunku. I em, oprócz tego e, też wywiało mnie do tej Danii i dlatego też, jeśli macie jakieś marzenia, jeśli chciałybyście, nie wiem, pracować w jakimś miejscu, które jest wasze wymarzone, nie wiem, na Harvardzie czy gdziekolwiek, to nie bójcie się i nie, nie, nie chcę, żebyście myślały, że coś jest nie do osiągnięcia. Jeśli będziecie ciężko na to pracowały, jeśli będziecie zmotywowane, motywacja to jest tutaj słowo klucz i jeśli rzeczywiście to będzie wasz cel, to nic was nie powstrzyma, bo dziewczyny, my jesteśmy takie silne, że jesteśmy e, według mnie nawet silniejsze niż mężczyźni, także przejść do przodu i być upartym, bo tutaj, jak wcześniej e, poprzedniczki wspominały, e, będą problemy po drodze. Będziemy się potykać i to, to nigdy, nigdy nie zostanie wyeliminowane. Zawsze tak będzie w życiu, ale to, co pomaga, to upór. Jeśli jesteśmy u, ukierunkowani na swój cel, jeśli mamy upór I też jeśli rzeczywiście ciężko pracujemy, jesteśmy w stanie wszystko osiągnąć. Także dziewczyny, nie bać się, musicie być uparte, zmotywowane i dążyć do tego celu.
Cześć, nazywam się Asia Jurek i jestem doktorem nauk biomedycznych i specjalistą w immunoodżywianiu oraz nutripsychiatrii. W projekcie IGNITE miałam okazję uczestniczyć cztery lata temu i pamiętam, że wtedy byłam gdzieś na szarym końcu w Irlandii Północnej, nigdy nawet nie myśląc, że będę teraz pracować jako starszy naukowiec kliniczny tutaj w Hiszpanii. Było to moje wielkie marzenie, ale jak widać po czterech latach udało mi się je spełnić. I z tego miejsca, moi drodzy, chciałabym powiedzieć Wam, że nieważne jaki cel sobie obierzecie, najważniejsza jest jego realizacja, która oczywiście nie możemy rzucić się z motyką na słońce i wymarzyć sobie, że na drugi dzień będziemy pracować w Hiszpanii albo mieszkać w Hiszpanii. Musimy ten cel mieć z tyłu głowy i konsekwentnie dzień po dniu go realizować. Ja wiem, że czasami jest trudno, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na początku drogi, a marzy nam się szczytny cel, na przykład zostanie profesorem albo uznanym naukowcem, bo to wymaga czasu. Jednak pamiętajcie, czas zawsze upłynie, a jeżeli dzień po dniu będziecie konsekwentnie, konsekwentnie realizować nawet takie maciu, maciusieńkie i maciusie pięknie kroczki, to zawsze będziecie ten jeden maciusi pieniek kroczek bliżej. Jeżeli Was interesuje nanotechnologia, ja sobie zawsze powtarzałam, że lepszy nanokrok niż żaden krok. Także z tą kwestią Was zostawiam i pamiętajcie, że codziennie jedna rzecz zrobiona w kierunku Waszego marzenia przybliża Was do niego. Niezależnie jak mała by była. Nie poddawajcie się, realizujcie konkretnie, yy, idźcie w kierunku, który Was interesuje i pamiętajcie o tym, że czas i tak upłynie. A to, gdzie jesteście dzisiaj, może znacząco się różnić to, gdzie będziecie jutro. Także z tą optymistyczną yy, wersją zostawiam Was. Mam nadzieję, że będzie to pewnego rodzaju motywacja, ale również pomoże Wam zbudować determinację w dążeniu do, włas- do własnych celów. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem odżywiania, tego jak dieta wpływa na nasze samopoczucie, zarówno takie zdrowie fizyczne, jak i zdrowie psychiczne, tutaj myślę, że nie będzie problemu, żeby ze mną nawiązać kontakt i to, co będę mogła, to już tutaj bezpośrednio podpowiem i pomogę. Także trzymajcie się ciepło, życzę Wam powodzenia i dużo, dużo determinacji i zdrowej motywacji. Pozdrawiam!
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Czewechery-Szpak. Obecnie pracuję jako starszy inżynier do spraw zapewniania jakości w izraelskim startupie promo kropka com. I jeśli chodzi o moje doświadczenia, to mój obecny zawód, czyli właśnie inżynier, programistka, programistka, to nie jest mój pierwszy wyuczony zawód. Studiowałam na studiach humanistycznych i zawsze czułam właśnie taki pociąg do, do spraw informatycznych, do komputerów, ale gdzieś, gdzieś tak nie było mi to dane um, pójść w tą, w tą stronę jako właśnie nastolatka, jako studentka i, i poszłam właśnie w tą humanistykę. Natomiast po latach jednak to, to, co, to, co mnie przyciągało właśnie do informatyki, jednak się odezwało i zrealizowałam no, w pewnym sensie moje marzenie, ponieważ teraz pracuję, znaczy ro, robię to, co lubię i naprawdę bardzo lubię swoją pracę i to jest chyba największa um, taka przyjemność w życiu, żeby lubić swoją pracę, a nie cierpieć <laughs> pracując. I taką radą, którą mogłabym się podzielić, to że próbowanie wielu aktywności, pracy w wielu branżach, czy nawet zmienianie kierunków studiów to nie jest nic złego, ponieważ mi jako nastolatce się wydawało, że to jest coś złego, że nie wiem, jestem niekonsekwentna, że, że wybrałam coś, a potem zmieniam zdanie i po prostu wydawało mi się, że to jest coś złego i właśnie chciałabym wam powiedzieć, że to nie jest nic złego, po, nawet nauka na błędach, błędy też są dobre, ważne, żeby wyciągać w nich z nich wnioski, e, więc e, próbowanie jest naprawdę w porządku i mm, aby znaleźć właśnie to swoje miejsce, a nie trzymać się na sztywno czegoś, co się wybrało po prostu jako nastolatek, a nastolatek też nie do końca wie przecież, co chce zrobić swoje, ze swoim życiem.
Super.
Dziękuję.
Dzień dobry, cześć wszystkim. Moje, mam na imię Agnieszka Nadel i aktualnie jestem na ostatnim roku swojego doktoratu z inżynierii tkankowej serca w Poznaniu. I jak może pamiętacie z mojego spotkania, to nie była konkretna droga w tym, w tą stronę doktoratu, więc z mojego doświadczenia, co bym chciała, żebyście wszystkie zapamiętały, to jest to, że właśnie nie bać się zmian, nie bać się wyjeżdżać i mówię tutaj o innych miastach w Polsce czy o innych państwach, na świecie, a że tak naprawdę nie ma mm, żadnych ograniczeń co do twoich marzeń i do twoich pomysłów. I tak naj, najważniejsze być samym ze sobą w zgodzie, mieć to zaufanie do siebie i jak pojawiają się wątpliwości czy znaki zapytania na kolejnych etapach e, twojej pracy, twoich pomysłów na siebie, to jest to jak najbardziej okej. E, I trzymaj się tego e, zawsze, e, bo się rob- siebie znasz najbardziej i wiesz, e, jeżeli to nie będzie to, co aktualnie wybrałaś, to okej, zmienić i iść dalej. Także trzymam za ciebie kciuki. E, no i powodzenia w swojej karierze.
Nazywam się Katarzyna Kluszczyńska i jestem biotechnologiem medycznym, niedługo nawet doktorem nauk medycznych i obecnie pracuję w zawodzie jako w firmie biotechnologicznej Mabion, jako specjalista do spraw rozwoju linii komórkowych, ale to też nie była prosta droga. <laughs> Też tutaj było dużo różnych zawirowań i takim przełomowym etapem dla mnie w mojej drodze była decyzja o zmianie uczelni po pierwszym stopniu moich studiów na uczelnię w Warszawie, więc zmiana środowiska, zmiana właśnie miasta na zupełnie inne, postawienie się w takiej trochę niekomfortowej sytuacji, bo pełnej wyzwań, spowodowało, że zaczęłam wierzyć, że jestem w stanie sprostać każdym wyzwaniom i to moje przenoszenie się właśnie do Warszawy spowodowało, że później zaczęłam aplikować również na inne staże i końcowo byłam również w Chicago i ja nie byłam nigdy przekonana, że jestem w stanie, że jestem, że jestem zdolna, że w ogóle nie wyobrażałam sobie, że tak może potoczyć się moje życie, bo moja wyobraźnia nie wybiegała tak daleko i nie byłam, byłam tak niepewna siebie, że nie wierzyłam, że jestem w stanie to zrobić. A okazało się, że jak odrzuciłam od siebie to myślenie, że czegoś nie mogę i skupiłam się na tym, żeby coś robić i żeby po prostu dążyć i próbować i nie bać się tego, że nie podołam, spowodowało, że byłam tam, że nawet sobie nie wyobraziłam, że mogłabym tak być, tam być. Dlatego e, zachęcam Was, żebyście nie analizowały zbyt dużo, żebyście były odważne, żebyście podejmowały różne decyzje, które podpowiada Wam serce, które mogą wydawać się dziwne, znaczy dziwne, niezrozumiałe dla Waszego otoczenia, albo ktoś może Was w tym nie wspierać, ale jeżeli tak czujecie, to po prostu to róbcie, bo tak jak mówiły moje poprzedniczki, to jest bardzo duża przyjemność robić to, co się lubi i tylko my wiemy, co lubimy. Nasze środowisko, mimo że nas zna, ono też nie będzie wiedziało, co jest dla nas najlepsze. My to musimy czuć same. No i do tego dochodzi się z czasem. <laughs> Więc jeżeli dzisiaj nie wiecie, co, czego chcecie, to też się nie przejmujcie, po prostu zaufajcie sobie.
I również trzymam kciuki, bądźcie odważne i działajcie. Dziękuję.
Cześć, ja nazywam się Ola Chudzyńska i aktualnie jestem inżynierem w dziale badań i rozwoju w firmie nanotechnologicznej. To nie był mój pierwszy strzał, żeby iść w nanotechnologię, tylko bardziej myślałam o chemii, ale po maturze okazało się, że chemia to nie jest to, co chcę robić, tylko bardziej elektronika i telekomunikacja. I aktualnie podjęłam dosyć duże, dla mnie akurat w tym czasie ryzyko zrobienia właśnie magistra od elektroniki i telekomunikacji, ale wyniosłam z tego bardzo dużo cennych doświadczeń i zdałam sobie sprawę, że podejmowanie takiego ryzyka albo podejmowanie takich decyzji, które na początku dla mnie były dosyć ciężkie i z których wcześniej bym zrezygnowała, doprowadziło do tego, że nie żałuję podjętych decyzji, a wręcz jestem z nich bardzo zadowolona. I też mam teraz takie podejście, że żeby się nie bać podejmować różnych ciężkich decyzji, tylko po prostu korzystać z tego i, i być otwartym na nowe możliwości i, i czerpać z każdej nadarzającej się okazji i bo każde takie ryzyko przyczynia nas do wzrostu i do posiadania nowych doświadczeń i zdobywania nowej wiedzy.
Tak, ja po pierwsze chciałabym powiedzieć, że bardzo się cieszę, że się znalazłam w środowisku tak cudownych i odważnych kobiet i, i podsumowując to dzisiejsze nasze spotkanie, no to widzę tutaj u każdej z pań otwartość na zmiany i takie robienie pomimo lęku. I u mnie też tak było, dlatego że ja się nazywam Kinga Wittenbeck, jestem dzisiaj psychodietetyczką, autorką książek, webinarów, szkoleń, ale nie zawsze tak było, dlatego że ja, moim pierwszym zawodem był zawód muzyka, grałam na skrzypcach, więc tutaj powtarza się ta historia, że też skończyłam maturę w szkole muzycznej, też środowisko mi mówiło, że to jest mój kierunek, a okazało się, że pomimo że muzykę bardzo kocham, to nie była moja ścieżka i rzeczywiście wymagało to dużo wyrzeczeń, zmiana tej ścieżki, dużo odwagi i właśnie takie, powiedziałabym, takie parcie pomimo tego, że właśnie dookoła ludzie bardzo się dziwili, że co ja robię, że to w ogóle przecież skąd się w ogóle takie właśnie jakieś nauki związane z żywieniem pojawiły u mnie, ale tak jak moje poprzedniczki już powiedziały, ja czułam to coś w sobie, więc tutaj co bym mogła doradzić, to podsumowując chyba to też, co wcześniej już było powiedziane, żeby po prostu ufać sobie, jeżeli wiecie, że coś wam gra w duszy, że coś was pociąga, że na samą myśl się po prostu do tego czegoś rwiecie, no to pomyślcie sobie, że możecie to robić przez całe życie, bo możecie, tylko Tutaj taka rada ode mnie też, bądźcie proaktywne, dlatego że bardzo mało rzeczy w życiu będzie na nas czekać. Raczej z mojego doświadczenia wygląda to tak, że my musimy po to sięgać, aktywnie sięgać i nie bójcie się ludzi, dlatego że ja ze swojego doświadczenia widzę, że na początku swojej drogi byłam bardzo nieufna, bardzo jakieś takie miałam przekonania, że ludzie raczej będą mi rzucać kłody pod nogi, a okazało się, że jak byłam taka właśnie otwarta w swojej komunikacji i szczerze, otwarcie mówiłam, czego chcę, czy czego bym chciała, to te rozmowy przekształcały się w dyskusje, które potem kończyły się takimi rzeczami, o których właśnie ja też nigdy w życiu wcześniej bym nie powiedzia- nie powiedziała, że mogłabym coś takiego zrobić, że do czegoś takiego może dojść. A zawsze zaczynało się po prostu od jakiejś jednej propozycji, czy tylko że ktoś tą propozycję musi wysnuć, więc to chyba by była moja rada. Po prostu bądźcie otwarte, walczcie o swoje i bądźcie otwarte na dyskomfort, który się będzie wiązał z tymi wszystkimi zmianami, ale jeżeli czujecie, że to jest wasza droga, to to się opłaci. Dziękuję.